Z powodu chrapania można mieć kłopoty z koncentracją i pamięcią. Spada także wydajność organizmu, co jest powodem niepohamowanej senności. Nierzadko właśnie chrapanie bywa przyczyną depresji i osłabienia libido, wyjaśnia dr Michał Michalik.
Zdajemy sobie z tego coraz częściej sprawę, że samo chrapanie nie jest niczym zwykłym. To nie jest tak, że wszyscy wkoło chrapią, w związku z czym ja też będę chrapał i już. Tak? To jest, proszę pamiętać, sytuacja, w której tak naprawdę około 80% populacji 40-latków, mówię o mężczyznach, już ma zaawansowany problem związany z chrapaniem, z czego około 10% ma problemy związane z niedotlenieniem i z bezdechami śródsennymi. Co to znaczy? To znaczy, że mówimy o problemie związanym z niewydolnością krążeniowo-oddechową, z szeregiem konsekwencji, jak chociażby z większą skłonnością do zawałów serca, do udarów mózgu, do nadciśnienia tętniczego, do cukrzycy. To jest też czas, proszę pamiętać, że wiek 40 lat to jest czas, kiedy staramy się wiele rzeczy udowadniać. Okres wielu przełomów i w życiu, zwłaszcza mężczyzn, to jest czas, kiedy my jeszcze wiele rzeczy musimy osiągnąć. W momencie, kiedy jesteśmy niewyspani, niedotlenieni, czyli ten czas, który mamy poświęcić na regenerację organizmu, no nie jest tym dobrym czasem, no to pojawia się szereg problemów też, nazwijmy to nawet psychologicznych. Spada nam bardzo motywacja do pracy, spada nam zdolności intelektualne, spada nam libido, spada szereg tak naprawdę różnych rzeczy, które mogą wpływać na nasz nawet awans zawodowy. Nie mówiąc o tym, że duża część naszych pacjentów to są pacjenci, którzy podają, że nawet zasypiali za kierownicą. To są też sprawcy wypadków drogowych, jeśli im się udało oczywiście. Tak? Także to też jest podnoszone ostatnio, na przykład bardzo często przez takie Stowarzyszenie Bezpieczeństwa Samochodowego ADAC, zwłaszcza w Niemczech, jaka część wypadków samochodowych jest spowodowana na skutek zasypiania za kierownicą. Dlaczego ci pacjenci, dlaczego ci kierowcy zasypiają? Między innymi dlatego, że mają problem z zaburzonym oddychaniem podczas snu. To jest szereg innych problemów, jak chociażby wykonywane operacje ortopedyczne, gdzie już jest to udowodnione, że duży problem związany z gojeniem pooperacyjnym jest też związany z niedotlenieniem w czasie snu. Czyli czym więcej tlenu, tym tak naprawdę ten organizm ma lepiej, lepiej się regeneruje, lepszy jest metabolizm, lepsza jest ta odbudowa tkanek. Także oczywiście najważniejsza w przypadku stwierdzenia tego typu problemów, czyli problemów z chrapaniem czy z bezdechami śródsennymi, jest kwestia diagnostyki. To jest podstawa, czyli rozpoznanie tej przyczyny, rozpoznanie tego problemu, rozpoznanie tego piętra w górnych drogach oddechowych, gdzie jesteśmy w stanie uchwycić dokładnie ten problem związany z tkankami, których jest za dużo, są zbyt wiotkie, zbyt luźne.